Witajcie moi kochani, z tej strony popkulturowy mareł poranny. Popkulturowy mareł poranny, popkulturowy mareł poranny. Dzisiaj będzie temat totalnie niezwiązany z żadnymi crossfitami, przysiadami, sędziowaniem, nie wiem, problemami egzystencjonalnymi. Znaczy w sumie trochę będą problemy egzystencjonalne. Będzie o Wiedźminie konkretnie, jeszcze konkretniej o serialu Wiedźmin, który w tej chwili Netflix szykuje nam do oglądania na 2019 rok. Wszyscy zajarani, ja jak o tym usłyszałem, to się strasznie ucieszyłem, bo ten badziewie, ten gniot, które powstało tam na początku, tam nie wiem, to był 2002 rok, jakoś mniej więcej z Żebrowskim, to po prostu słabizna i no, strzał w kolano i w ogóle no, tragedia po prostu. Więc się ucieszyłem. Netflix raczej większość swoich produkcji ma przynajmniej na przyzwoitym poziomie. Kilka zrobili bardzo fajnych rzeczy, no ale też zdarzyło im się kilka gniotów, jak jakiś, nie wiem, Iron Fist czy coś takiego, to też badziewie straszne. No ale myślę sobie, dobra, fajnie robią. CD Projekt tam, w tym tam, nie CD Projekt, Bagiński, Platycimicz tam w tym będą przy tym współpracować. Myślę, super, zajebiście, ekstra, może być coś fajnego, zobaczymy, kogo tam obsadzą w tej roli. Tak ludzie kombinowali, kogo, tak ludzie chcieli na przykład, żeby Mads Mikkelsen zagrał Geralta, czyli to jest zaraz moment, który to jest, gdzie ja go miałem tutaj. O, to jest ten pan. I pasowałby idealnie moim zdaniem, to naprawdę świetny kandydat do tego, żeby go zagrać. No ale poszli inną drogą. Ostatnio wyszła wiadomość, że będzie, tam tydzień temu, że grać go będzie Henry Cavill, czyli ten koleś, co gra Supermana. I ja sobie tak myślałem, no ja bym go nie wybrał. Po prostu no jakoś on taki za gładki, taki... Na Supermana super, świetnie się nadaje. Okej, jest idealnym kandydatem na to, żeby zagrać Supermana, ale on taki... Kapitana Amerykę mógłby zagrać też. Ale taki za gładki na tego Geralta, jakiś taki mało chropowaty. Ale sobie myślę, no od czego są efekty specjalne, coś tam wymyślą, zrobią. Może być fajniej. No i większość ludzi, tak jak patrzyłem na reakcję w sieci na to, zareagowało podobnie. Tego bólu dupy wokół tego, że to będzie akurat ten aktor, a nie inny, w zasadzie nie było. Szczególnie, że tutaj wyszedł taki fanowski, taka przeróbka jego zdjęcia, ucharakteryzowany jest na Wiedźmina i wygląda okej, wygląda fajnie, wygląda spoko. Aktorem jest nawet niezłym, w sensie powinien sobie poradzić. Znaczy okej, no i fajnie. No i wszyscy tak, no dobra, okej, Henry Cavill. Super, fajnie, że zatrudnili aktora takiego z pierwszej półki, znaczy, że będzie budżet i w ogóle, w ogóle. No i potem się zaczęli ludzie, no cały czas się zastanawiają, kto tam resztę ról obsadzi, no tam mają ludzie swoje typy, jeżeli chodzi o tam o Yennefer, o tam te wszystkie te, no wszystkie te czarodziejki z dużym cycem, no wiadomo. No ale też było bardzo duże pytanie, kto ma zagrać Ciri. Ciri, lwiątko z Cintry, czyli tą protegowaną Geralta. Ja w ogóle nawet nie wiem dokładnie w jaki, czy to w sumie to mnie minęło, czy to będzie ekranizacja książek, czy to jakoś coś jeszcze, tak, nie wiem do końca. Czy to będzie ta fabuła, która jest znana z książek, czy to będzie w ogóle jakoś tam Pomieszanie z poplątaniem, nie wiem, szczerze mówiąc. No ale jak wygląda Ciri, to większość ludzi, znaczy większości ludzi wydawało się, wiedzą, jak wygląda Ciri. Natomiast bardzo możliwe, że jednak to, co będziemy oglądali w serialu, dosyć mocno będzie odbiegało od tego, czego doświadczyliśmy w książkach, ze względu na to, że wyciekła, znaczy wyciekła jak wyciekła, bo w sumie nie wiem, czy to był wyciek, czy po prostu tam informacja wyszła, że do roli Ciri poszukiwane są, jak to było określone, osoby z mniejszości etnicznych. Czyli to może być równie dobrze, nie wiem, Peruwianka jakaś na przykład, albo proszę ja was, nie wiem, Inuitka jakaś na przykład, czy prędzej ludzie celują, że to będzie po prostu jakaś, nie wiem, albo czarna dziewczyna, albo nie wiem, ktoś, no nie wiem, Puerto Rico, jakieś takie rzeczy. No i kurwa otworzył się zawór z kupą po prostu w związku z tym. Powstało strasznie dużo memów, z których mam ubaw przez ostatnie kilka dni, wyśmiewających politykę Netflixa dotyczącą wyborów castingowych. Na przykład jest plakat z Johnem Boyegą. John Boyega to jest ten koleś, który grał Finna, czy gra Finna w Gwiezdnych Wojnach, o tym, że ma grać Kurta Cobaina w filmie biograficznym. Jest zdjęcie Roberta Downeya Jr. Ucharakteryzowanego do filmu Tropic Thunder. Mam straszny ból w gardło za każdym razem, jak mam powiedzieć jaja w tropikach. Tropic Thunder z podpisem Upcoming Netflix Iron Man. No tam jest, jak ktoś nie oglądał, polecam, bardzo fajna komedia, gdzie on gra aktora, który jest biały i gra właśnie murzyna i tam jest ucharakteryzowany. Więc ha, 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 hi, hi. Jest zdjęcie jakiegoś totalnie przypadkowego pana w metrze, podejrzewam w Nowym Jorku, bo czemu nie? Który wygląda dosyć mocno jak Walter White z Breaking Bad. Jest podpisane Breaking Bad by Netflix i siedzi sobie taki łysy, starszy czarny pan w metrze. Mona Lisa z afro i tam ten, no sporo powstało jakichś takich heszkowych memików związanych z tym, tego strasznie dużo. To było pierwszych cztery, które wam wyświetliłem, które znalazłem na 9gagu, a tego jest po prostu tony, no niektóre są mniej, drugie bardziej śmieszne. No i oczywiście powstała ta, no jest ogólnie ból dupy o to, że na przykład, nie wiem, Ghostbusters, tak, Pogromców Duchów przerobili i że już, czy przerobili, że no zrobili reboot i że tam w oryginale to byli panowie, a to tutaj zrobili, że są same panie, no i że w ogóle ten gender, i że w ogóle po co, a po, no i że tutaj to samo, tak, że no przecież, bo Ciri to ona była biała i miała białe włosy i blond i co wy robicie, zniszczyliście mi dzieciństwo i Wałęsa, gdzie jest moje 100 milionów, nie? I takie różne historie.
Ja wam powiem tak, że ja osobiście, ogólnie rzecz biorąc, to ja nie mam jakiegoś szczególnego bólu dupy, jeżeli chodzi o takie bardzo luźne podchodzenie do tego, jak powinni wyglądać bohaterowie jakichś tam filmów, ekranizacji, przeróbek i tak dalej. Chociażby ze względu na to, że bardzo lubiany przeze mnie film Skazani na Shawshank, The Shawshank Redemption, który był no, też na podstawie książki nakręcony. W oryginale, w książce, nie wiem, czy pamiętacie taką postać, no raczej pamiętacie, Reda z tego filmu, którego grał Morgan Freeman. W oryginale, w książce Red był białym Irlandczykiem, rudym. Biały, rudy Irlandczyk, a w filmie damy Murzyna. I dali. Nawet był chyba dowcip w tym filmie, jeżeli dobrze pamiętam, że dlaczego mówię na ciebie Red, bo jestem Irlandczykiem i tam było ha, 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 hi, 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 bo Murzyn powiedział, że jest Irlandczykiem. Więc to nie jest nic niespotykanego i to nie jest jakby w ostatnim czasie, bo coś mówi, o teraz już żadnej świętości nie ma, nic nie może być tak jak powinno być, tylko tu zmieniają, bo to musi być poprawność polityczna, gender, kurwa i inne takie. No a jak widać, no to nie jest nic jakiegoś szczególnie nowego. Oczywiście różni twórcy mają różne powody, żeby takie rzeczy robić, czasami po to, żeby coś troszeczkę... Nie wiem po co w sumie, ale mi to jakoś tam nie przeszkadza. Ale no, niektórzy spróbują na przykład jakieś stare historie w jakiś sposób unowocześnić tak, żeby ludzie z większej liczby kultur niż tylko z jednej mieli jakiś punkt odniesienia i łatwiej by im się było z tym identyfikować. Ja na przykład no nie mam bólu dupy o tym, że w Czarnej Panterze to tam nie wiem, czy był jakiś biały aktor. Znaczy nie, no dobra, był Andy, jak on ten co Gulu ma, ten Smigola. Andy Serkis? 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 Anthony Serkis? Jakiś tam na A i Serkie. To on tam był tylko chyba. I ja nie mam, no okej, fajnie, no dzieje się w Afryce, to jest ten. No ale z drugiej strony mamy taki twór, jakim jest Thor, w którym na przykład Heimdall jest czarny. I tam jest bardzo dużo, tam co drugi ten, nie wiem, Asgardczyk jest innej rasy niż ludzie, którzy żyją w Norwegii. Tak naturalnie w sensie z dziada, pradziada. No i ja na początku, jak pierwszy raz to zobaczyłem, to tak sobie myślę, ej, ale a w sumie co za różnica. No, bajka o bogach, którzy latają w pelerynie i się napiźdżają, czemu nie? No kiedyś jak te legendy, no bo mówmy się, że to są legendy, powstawały, no to ludzie, którzy je spisywali, oni pewnie w życiu nie widzieli nikogo innego jakby od siebie, w sensie nie wiedzieli nawet, że może być coś innego, tak? No i w sumie fajny zrobili teraz krok do tego, żeby troszeczkę tą całą historię przybliżyć ludziom. I też Heimdall jest czarny, tak? A nie był zgodnie z z mitologią nordycką. No i okej. Wokół tego, ja nie wiem, czy były jakieś zamieszki w Oslo, czy gdzieś tam związane z tym, czy ludzie mieli o to ból dupy, nie wydaje mi się, jakby nie natknąłem się przynajmniej w sieci na informacje na ten temat, żeby miało tak być. Natomiast no są, ale był ból dupy, ostatnio był Ghost in the Shell i grała Majora ta, jakiej ta, Scarlett Johansson i też był ból dupy, a dlaczego nie Japonka, Scarlett Johansson, a czy Japonka, jakaś Azjatka, Scarlett Johansson, no bo tak, bo potrzebowili, bo nie potrzebowali, oni potrzebowili, bo potrzebowili aktorki z najwyższej półki, która przyciągnie ludzi do kina i posadzi te tyłki na fotelach. No i wybrali Scarlett Johansson, no. A było wyjaśnione we filmie, że ona wcześniej była, no zresztą zobaczycie, to zobaczycie. No, dla mnie to nie było nic strasznego. Więc jakby no już nic, żebym teraz nie opowiadał każdego filmu, w którym, no bo nie wiem, czy serialu, czy cokolwiek, w którym coś tam pozmieniali. Są sytuacje takie, w których rozumiem, że ludzie mogą mieć na to wywalone, tak jak ja na przykład w tych przypadkach, których teraz opisałem. Rozumiem do pewnego stopnia ludzi, którzy no są tacy, no ale po co? Tak na zasadzie, no, na przykład z pogromcami duchów. No mi jakoś tam strasznie nie przeszkadza, że zamiast czterech facetów były cztery babeczki. No niech se będą cztery babeczki. Tyle tylko, że to takie było, no po co? W sensie, jakby było tak, że i jedna, dwie są, wiesz, no ja do ciebie mówię, babeczkami. A dwóch pozostałych bohaterów to mężczyźni. A to jest tak, no widać, że to specjalnie zostało zupełnie o 180 stopni odwrócone. Nie ma w tym ogólnie rzecz biorąc nic złego. Ja naprawdę, znaczy film mi się średnio podobał, po prostu nie był zabawny, ale to nie miało nic wspólnego z tym, jakby kto w nim grał. Po prostu mi się film średnio podobał. Ale to wyglądało tak, jakby to było po prostu na siłę, że jakby cały sens powstania tego filmu to nie było to, żeby zrobić film o pogromcach duchów, tylko zrobić przeróbkę pogromców duchów, gdzie odwracamy role męskie i żeńskie. I okej, no ten film tak ogólnie, w sumie nawet nie wiem, czy on był jakąś klapą, czy tam sobie dobrze poradził. Na pewno były osoby, którym się to podobały. Ja mam w sumie wywalone, ale tak z drugiej strony tak sobie myślę, no po co, bez sensu. Natomiast są sytuacje też takie, w których ludzie się po prostu oburzają strasznie. Gwiezdne Wojny na tym cierpią po prostu masakrycznie. Jest taki niesamowity hejt na te Gwiezdne Wojny, które Disney teraz nam serwuje, na dobór aktorów, na to, że a dlaczego kobieta jest głównym bohaterem. No, mi się tylko nie podobało to, jak Leia udawała Supermana. To było tak, no okej, znaczy no bez sensu zupełnie, ale dobra. Natomiast jeżeli chodzi o dobór aktorów, że nie wiem, że jest czarny szturmowiec, no czemu nie?
Że albo w starych Gwiezdnych Wojnach to czarnych ludzi prawie nie było. No kurwa, w 1315 w Polsce nie było ani jednego, a teraz jest od cholery ciut ciut. No czasy się zmieniają, no kiedyś nie wiem, czy nie chcieli obsadzać, czy... Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, Billy Dee Williams, nie wiem, wam powie, dlaczego sam tam kurwa występował, nie wiem. Ja wam nie powiem. Natomiast no, są bóle dupy o te takie rzeczy. Historie, że teraz w Deadpoolu, że Domino była czarna z białym okiem, a powinna być biała z czarnym okiem. Kogo to obchodzi w ogóle? Czy to, co to, znaczy, to nic, moim zdaniem, to nic jakby nie wpływa bezpośrednio na samą fabułę jako taką. I w sensie może być, no w sensie to nic nie zmienia, w sensie no jest inna aktorka, no dajmy szansę też innym ludziom, właśnie tak, żeby innym osobom z innych, nie wiem, kręgów kulturowych, czy o innej etniczności, takie słowo po polsku? No, że fizis w wyglądzie i tak dalej, fizjognomii, móc się trochę lepiej identyfikować z tym wszystkim, ale są granice. I teraz dopiero przychodzę do ataku. No to nie jest kontratak, bo w sumie mnie nikt nie zaatakował. A czasami mnie zaatakował Netflix, ja muszę teraz przejść do kontrataku. Bo są granice i tą granicą jest Cirilla z Cintry, moi drodzy. I jest ona tą granicą z bardzo prostego powodu. Już wam tłumaczę. Jeżeli sobie spojrzymy na mapę świata Wiedźmina, który teraz wyświetlam wam na ekranie. I ja wiem, że zaraz jakiś po prostu nerd mi powie, no ale ta wersja mapy, to ona jest tylko zgodna z pierwszą i drugą wersją książki, ale już z poprawą. Nieważne. Nie wiem, jaka była w grze. W gry grałem mało. Mnie interesuje to, co było w książce. To jest dla mnie jakby punkt odniesienia. I to jest mapa ze książki. Ja tutaj myszką wam teraz pokażę. Tu jest Cintra, tu, na dole mapy. I teraz tak. Tu jest Cintra. Tu mamy te wszystkie inne tam państwa, nieważne, tam się nazywają różnie, tam i tak dalej. I pod Cintrą de facto, a czy tu wygląda jak jedna część, nieważne, pod Cintrą jest Nilfgaard, tak? Jest, dobrze. To oznacza, że Cintra nie była najdalej na południe wyciągniętym krajem północnym, tak, Nordlingów, tak? Bo był jeszcze Nilfgaard. Oni co prawda się za Nordlingów nie uważali, ale jakby jeżeli chodzi o obyczaje, kulturę i tak dalej, to się dużo różnili, natomiast jakby z wyglądu fizycznego nie różnili się niczym. To byli po prostu tacy sami biali ludzie jak w innych pozostałych królestwach w Wiedźminie. Tak więc dziwnym by było, jeżeli Cirilla z Cintry Księżniczka, czyli z rodziny królewskiej, z tej Cintry, która znajduje się no, na dobrą sprawę we środku tych wszystkich innych królestw północnych, była zupełnie innej rasy niż pozostali ludzie z tych wszystkich innych krajów, królestw dookoła. No to jest po prostu bez sensu, to się po prostu nie klei, w sensie, że co, że... Bo ogólnie w książce pojawiają się przybysze z jakichś bardzo dalekich krain i tam jest powiedziane, że gdzieś tam daleko na południu, przepraszam, na południu to są jakieś takie dziwne kraje, gdzie tam ludzie jeżdżą na koniach białych w czarne paski albo odwrotnie i tam, no, że tam jest taka jakaś ich Afryka i ich Bliski Wschód, jakieś takie historie, nie? Jest coś takiego w Wiedźminie. Pojawiają się takie postacie raz na jakiś czas gdzieś tam pojedyncze, gdzieś tam się zawędrowały. Zawędrowały se. Natomiast powiem wam tak, gdyby się miało okazać, że Geralt będzie grany przez aktora jakiegoś Eskimosa, Inuitę, nie wiem, albo przez jakiegoś Araba, albo przez aborygena, to tak na dobrą sprawę, jak się nad tym poważnie zastanowić, to by było, no okej, to jest możliwe. On był, <laughs> spoiler alert, dzieckiem dwójki czarodziejów. Co prawda też raczej się, nie pamiętam, czy coś było o czarnoskórych czarodziejach w tych, chyba nie był, chyba nie, jakoś nie przypominam sobie, żeby w ogóle było cokolwiek na ten temat. Ale no teoretycznie jest to możliwe, że był tym dzieckiem, że oni go tam zostawili, potem sobie go Wiedźmini wzięli, napoili go tymi wszystkimi tymi narkotykami okropnymi i on zbladł. Naciągany jak cholera. Byłby kurna ten murzyn albinos, cokolwiek. I to byłoby głupie, bo było też bezsensowne na zasadzie po co? Po co ta zmiana? Ale to jeszcze byłbym w stanie, okej, no chcieli zrobić coś innego, dobra. Ale tu w tym przypadku, w przypadku Ciri, to nie ma najmniejszego sensu i w ogóle się nie klei kupy. No bo to byłoby jakaś enklawa ciemnoskórych osób wewnątrz królestw innych z białoskórymi osobami, no to powie, że to jest możliwe, no możliwe, ale tak niesamowicie mało prawdopodobne, to by było wywrócenie zupełnie do góry nogami w ogóle całej mapy i geopolityki, która była w książkach bardzo dokładnie opisana, skąd tam się to brało i tak dalej. Zupełnie bez sensu. Zupełnie bez sensu. Szczególnie, że Cintra jest o tam ileś, no niedaleko wysp Skellige, na których są tacy na dobrą sprawę wikingowie. Tacy powiedzmy, tacy. I oni tam są bardzo zziomowani, więzy krwi są między nimi jakieś tam kurwa okłady, nie wiadomo co, cudawianki. No to Czarny wiking? Znaczy, wiesz, o co mi chodzi, no to się po prostu nie klei. Znaczy też z drugiej strony tłumaczenie tego w ten sposób, że o, to jest tak na dobrą sprawę, wyciągnięte z takiej mitologii słowiańskiej. Nie, to nie ma, słuchajcie, no są jakieś elementy mitologii słowiańskiej, ale to nie jest mitologia słowiańska, to nie jest kurwa Polska. To nie jest Cintra to nie jest Małopolska. Ani nic takiego, więc też już bez przesady. I tak jak mówię, nie chodzi mi o to, żeby nic nie zmieniać. Bo mówię, jakby Geralt był kurwa Indianinem, albo Jaskier był jakimś, nie wiem, Latynosem, grany przez jakiegoś Latynosa, bo on jest kurwa skądś tam. To by nie miało, szczególnie, że akurat w przypadku Jaskra by to nawet pasowało chyba, bo on gdzieś tam bardziej z południa był. Więc nawet by to by się jakoś tam skleiło, nie? Ale no w jej przypadku, w przypadku Ciri to po prostu no, wywraca to do góry nogami całą geopolitykę regionu. To jest bardzo niepoważne Boże, nie z mojej strony, tylko moim zdaniem. Ktoś tego, znaczy ktoś to na pewno przemyślał, no bo z drugiej strony znowu zrobiliby trochę, chociaż kurczę, no w Grze o Tron. Ilu było niebiałych w Grze o Tron? Trochę było, znaczy no w tych, okej, no dobra, w tych wątkach, które są tam te Braavos, tak dalej, to okej. Dobra, kręcą się tam, w tą i z powrotem biegają. Dofrakowie to tacy cyganie trochę, cholera ich wie, cyganie z mieczem. No dobra, okej, no to tam jest, ale widzicie, ale w innej krainie, gdzieś w cholerę, w piździec. A tam w tej krainie takiej, tej północnej takiej, no nie, no bo po prostu. Więc no nie wiem, no, znaczy znalazłby się na pewno, ja rozumiem jak najbardziej to, chęć tego, żeby ten serial nakręcić w taki sposób, żeby on był atrakcyjny dla możliwie jak największej grupy ludzi i żeby nikt nie czuł się wykluczony ze względu na to, że nie jest w stanie w jakiś sposób identyfikować się z ludźmi w tym serialu. Natomiast można to było po pierwsze, moim zdaniem, zrobić dużo lepiej, po prostu jakąś inną postać przerobić w jakiś inny sposób, albo na przykład w ogóle z Nilfgaardczyków zrobić takich trochę latynoso coś, bo to by żeby pasowało, oni są już tam na tym południu, jacyś tacy może bardziej wymieszani by byli czy coś, to by się jakoś nie kłóciło, to nie byłoby nielogiczne i dziwne po prostu, najzwyczajniej w świecie. No chyba, że rzeczywiście planują jakoś strasznie tutaj to przebudować i zrobić taki ruch a la Thor, że tam w ogóle po prostu wszystkie rasy żyją ze sobą, nikt nie wie w sumie dlaczego, jakim cudem na dalekiej północy żyją murzyni i im nie jest zimno i nikt tego nie rozumie, tego nie rozumiem. Ale też z drugiej strony należy zastanowić się, no u nas w Polsce to jest ciężko się nad takimi rzeczami zastanawiać, nawet dyskutować o nich, bo jesteśmy tak niesamowicie homogenicznym narodem, że aż pachniemy wanilią. Nie wiem, ciekawy jestem, ile osób zrozumiało ten dowcip, ale no w Stanach Zjednoczonych, Ameryki Północnej, gdzie jest no, bardzo duża różnorodność kultur i pochodzenia ludzi. Ile osób rzeczywiście jakby Ja nie wiem... Czy tak, Wiedźmin jest już w tej chwili bardzo dobrze znany. Gry go rozsławiły na cały świat w taki sposób, że po prostu szok w trampkach. Książki przez to też są bardzo, już wcześniej były, ale dzięki grom świetnym, z tego co wiem, też są super ekstra fajnie znane i tak dalej. Okej. Ja się zastanawiam, na ile, chociaż no dobra, no Wiedźmin rozszerzy te grono osób zainteresowanych, ja powiedziałem Netflix czy Wiedźmin? Netflix rozszerzy te grono osób zainteresowanych Wiedźminem, ale czy naprawdę, jeżeli mamy historię o tym, że ktoś biega z mieczem i walczy z wampirami, to jak ktoś lubi tego rodzaju historię, to ja teraz na głos myślę, jak ktoś lubi tego rodzaju historię, to czy naprawdę będzie się bardzo obrażał, że ta osoba, która walczy z wampirami, to jest biała, nie czarna albo odwrotnie? Bo na przykład jak ja oglądałem Czarną Panterę, gdzie tak jak żeśmy ustalili tych białych to był jeden, ja nie miałem problemu z jakimś, nie wiem, zidentyfikowaniem się z postacią albo zrozumieniem problemów tej postaci, skąd się biorą takie wybory albo inne. Nie zabierało mi to przyjemności z oglądania filmu. Szczególnie, że jeżeli coś się dzieje w Afryce głównie i dotyczy afrykańskiego króla, to ja się spodziewam tego, że ten afrykański król będzie czarny. Znaczy to jest logiczne następstwo po prostu jakby biegu wydarzeń, tak? I w momencie, w którym oglądam film, który, owszem, fantasy, to nie są Czechy, to nie jest Słowacja, to nie jest tam, kurwa, Niemcy jakieś coś, tylko jakieś wymyślone zupełnie królestwa o dziwnych nazwach. Natomiast no, jest to jak najbardziej wzorowane, tak jak już wcześniej było powiedziane, rzeczywiście jest w tym prawda, że dużo jest tutaj jakichś mitów, szczątków mitów, czy słowiańskich, czy ogólnie europejskich, jasne, oczywiście, że tak. Autor pełnymi ręcami czerpał z tego. I człowiek też się spodziewa, że to jakby w naturalny sposób mi się wydaje tego, że pewne rzeczy będą wyglądały w pewny sposób. Szczególnie, że tak jak mówię, no w przypadku tej jednej konkretnej osoby, no może więcej tych osób by się znalazło, ale w przypadku tej jednej konkretnej osoby naprawdę moim zdaniem to jest bez sensu, bo nie zmieni to niczego z punktu widzenia jakby na dobre moim zdaniem. Nie zmieni niczego na dobre z punktu widzenia fabuły. Może tylko tak strasznie skomplikować sprawy, znaczy bo albo będą musieli to zaadresować i w strasznie pokrętny sposób jakoś spróbować wyjaśnić dlaczego, albo z drugiej strony po prostu hej, nie, ona po prostu jest czarna i co? No i co? No i jest. No nie wiem, no.
Naprawdę myślę, że dałoby się znaleźć dużo fajniejszy sposób na to, żeby w jakiś sposób ludziom to przybliżyć. Szczególnie, że ja tak się zastanawiam, czy się mogę zastanawiać, nie, bo to tak myśleli o tym ludzie w Stanach, bo to głównie pod amerykański rynek są te wszystkie rzeczy kręcone. Wydaje mi się, że Netflix tam najwięcej zarabia. Ale tak sobie myślę, czy naprawdę jest aż tak wielu... Pytam poważnie. Zaraz mi się oberwie ten podcast. Ilu jest tak naprawdę fanów niebiałych o imieniu Steven? I w okularach takich sklejonych taśmą po środku. Ilu jest niebiałych fanów machania mieczem i zabijania smoków? Na pewno są, jestem tego pewien. I w sumie jak tak w wartościach absolutnych by podać, no to byłaby nawet spora grupa. Ale też nie, no w sumie dobra, no nie, okej. To będzie, czy jakby taki typowy gracz Dungeons and Dragons, no to kojarzy mi się raczej właśnie z takim pryszczatym białym chłopakiem ze zdecydowanie za dużą nadwagą. No nie, no, nasi czarnoskórzy bracia też mają prawo pobiegać za smokami. Ale ona nie biegała za smokami. Nie, no nie wiem, naprawdę nie rozumiem tego, dlaczego akurat ta postać musiała to być. Szczególnie, że tak jak mówię, to za dużo komplikuje. Geralt, mówię, Geralt Eskimos, ja bym to oglądał. Moim zdaniem to byłoby coś. Albo Jaskier jakiś, taki Don Juan bardziej. Don Juan, Don Juan by mógł być i też by było spoko. Też by to nie było bez sensu zupełnie. A tak to tego nie czuję po prostu, bo to geograficznie po prostu nie pasuje do tego wszystkiego. Nie wiem. Nie wiem, mi to po prostu jakoś tak... Znaczy będzie okej, znaczy podejrzewam, że ogólnie to będzie okej. Kogo by tam nie obsadzili. W sumie bardzo uspokaja mnie to, że Henry Cavill tam jest zatrudniony, bo jeżeli jest, co prawda, jak pokazują przykłady filmów z DC, to jakby obsada czasami nie ma znaczenia żadnego, ale trochę mnie tu uspokaja w kontekście tego, czy poważnie podchodzą do tej pracy. No bo jak już zatrudnili kogoś takiego, komu będą musieli tam siana posypać bardzo ostro, to by oznaczało, że będą się próbowali postarać dosyć mocno, tak? Więc kogo by w roli tej Ciri nie obsadzili, no nie powinno być źle. No. Ważne, żeby nie było takich tych gumowych robaków ubijanych wykałaczką, tak jak to było w tym Wiedźminie polskim. Po prostu efekty specjalne były tak okropne, że człowiek nie był, nawet jak był taki wypuszczony, żeby polską produkcję fantasy zobaczyć, to i tak się to strasznie ciężko oglądało, to mi oczy krwawiły po prostu. Więc no nie da się zrobić tego gorzej niż było. Więc no wychodzę z założenia, że tak czy inaczej będzie nieźle, ale Nie rozumiem, nie rozumiem. Dlaczego akurat ta postać, a nie jakaś inna, która miałaby większy sens, łatwiej byłoby wytłumaczyć, dlaczego tak jest i bardziej by to pasowało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale jestem ciekaw, kogo obsadzę. Nie mam bladego pojęcia. Moi drodzy, to był popkulturowy mareł poranny. Moje pierwsze podejście do tego rodzaju tematyki. Było ciężko, ale jakoś to przeżyłem. Mam nadzieję, że wy też. Jeżeli się wam podobało, pamiętajcie, żeby dać lajeczka, żeby zasubskrybować. Jak wam się coś nie podobało, to feel free mi to powiedzieć. Piszcie w komentarzach, czy się zgadzacie z moim zdaniem, czy nie, czy może coś pominąłem, a może moje argumenty są z dupy. I dajcie znać też, czy są jakieś tematy, niekoniecznie tutaj popkulturowe w ogóle, jakieś, które chcielibyście, żebym poruszył, byście chcieli poznać moje zdanie na ten temat. Jeżeli temat jest taki, że wstydzicie się i nie chcecie pisać publicznie, to możecie wysłać mi prywatną wiadomość. Jeżeli nie chcecie robić tego w komentarzu, możecie też wysłać mi maila na adres zrup101@gmail.com i jak będzie coś fajnego, interesującego, to i będę miał na ten temat coś do powiedzenia, to się widzimy następnym razem, a tymczasem borem lasem żegnam was bardzo serdecznie, moi kochani. Pa, pa.